Siemanko widzowie, z tej strony ja, Ofor, i w dzisiejszym odcinku jesteśmy grubi. Wyglądamy jak święty Mikołaj, ale mamy... Mamy siłownię. I tutaj jest jakiś ziomuś, idziemy do niego, może on nam powie, jak możemy stać się największą sigmą na świecie. Widzi, dobra, on nam powie, mówi nam jakieś... O, co, co to klikać? I on mówi nam, że... No, przestań się włączać, głupi. Musimy to wziąć i wypić. Wypiliśmy, co teraz? Mamy pięć minut prędkości wszystkiego. Wow! Idziemy najpierw na, na, na nogi, bo mamy bardzo, bardzo, bardzo małe i kompletnie... O, lecimy, lecimy, widzowie, lecimy, lecimy! Lecimy z tym! Lecimy, lecimy, lecimy. Już jest razy dwa, widzowie, już jest, widzowie, razy... O kurde, włączyło się coś. Już lecimy, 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 widzowie, nie czekamy dłużej, nie czekamy dłużej, czekamy, nie, nie czekamy. Tak, o, o jeju, się zmęczył chłopak, chłopczyno. Dobra, idziemy teraz na hantle, hantle, hantle ważne też. Daj mi to. Dobra, lecimy. Lecimy! Oj. Lecimy! Lecimy z prędkością światła! To robimy! Tak! Ale lecisz, lecisz! Łapy, łapy! Młody! O kurde, coś się klika, co by tego... Lecisz, młody, młody! Dajesz! Dajesz! Dajesz, dajesz! Dajesz, o, no i padł. Znowu. Lecimy teraz na... Co to jest za maszyna? Podciąganie się? Z podciąga... Tak! Ale podciąganie się nie jest na biceps, co oni? To jest są na barki, nie na biceps, halo! Lecimy z prędkością światła, widzowie! Lecimy! Lecimy! To jest! Questy, przestań mi dawać, co mam zrobić? Climb, daj mi, daj mi co. Lecimy! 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 Z prędkością światła! O kurde, już wyglądam jak jakiś mega, super, hiper, giga sigma. Już zaczynam, już zaczynam mieć mięśnie, widzowie, widzicie? Tu, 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 wszędzie klata. Halo, daj mi się po... Dobra. Wow! Skończyliśmy to, idziemy do niego. Tak, tak, dawaj mi, dawaj mi twój hajs. Powiedziałem ci, żebyś wierzył i będziesz lepiej wyglądał. Teraz masz mięśnie, możesz kupić sobie rzeczy. Kup jedną czekoladę, żebyś miał więcej mózgu. Nie, jaką czekoladę? Co ty do mnie pierdzielisz? Czekolada właśnie daje cukier i... i cukier zły, cukier bardzo zły. Dobra, lecimy, kupujemy. Co, i to mi da, da, ma dać mięśnie?
Mam czekoladę, trzydzieści pięćdziesiąt sekund. Dobra, lecimy. Bierzemy to, triceps. Jeszcze triceps, nie mamy tricepsu, lecimy. Tric, tricepsem, z tricepsem, biceps, triceps. U, tak, tak, ciśniemy, ciśniemy, widzowie, ciśniemy, najważniejsze. Ciśniemy, wyglądamy teraz jak normalnie Mariusz Pudzianowski, tak, tak. Tak, atleta, atleta największy, t, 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 mistrz świata, tak, pocimy się, pocimy się, lecimy, lecimy do, do upadku, do upadku. No, upadliśmy i tak. Dobra, teraz, teraz, widzowie, nie wiem co, handle, tak, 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 tak to. Co? Ale ja jeszcze nawet nie mam tego. Ja jeszcze nie mam nawet dwukilogramowych tych. Nie wierzę, że ja nawet jeszcze nie mam dwukilogramowych tych, a ty się męczysz. Co ty, ziomek, robisz? Co ty robisz, ziomek? Nawet bez handli? Naprawdę? Tak bez handli? Tylko same te? Lecisz, lecisz, męczysz się, męczysz się! Męczysz się! No, ziom. Co to? Co to jest? Lat. Pu, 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 pupata, pupam, pupam. U, tak. Jeden kilogram. Mogę zmienić na dwa? Mogę zmienić. Daj mi osiem. Jak to za mało? Lecimy! Lecimy! Tak! Lecimy! Lecimy! Prędkość! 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 Lecimy, widzowie! Aaaa! Prędkość świata niesamowity! Lecimy, tum bum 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 bum. Robimy to! A, już się chłop męczy, chłop się męczy już. Lecisz, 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 lecisz do upadku, do upadku! Rozumiesz to? Rozumiesz to? Do upadku już wyglądasz jak normalnie jakiś, nie wiem, grecki bóg. At, at, Aternos. <laughs> Wyglądasz jak ten grecki bóg Aternos, tak. A tak, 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 serwer Minecraft, tak, tak. Całkowita moc dwieście pięćdziesiąt siedem tylko, widzowie. Dzisiaj zrobimy przynajmniej dwa tysiące, musimy wyglądać jak normalnie. <coughs> Giga, super, hiper, mega, czumperumpa. Słuchaj, ubierz siebie jak kup se czekoladę. Dobra, co tu mamy? Co to jest? Co to jest, widzowie? Co to? Lecimy. Jak to za mało mocy? Co ty do mnie gadasz? Dobra, lecimy w takim razie. To. Bo to też jest ważne. Trzeba robić wszystko. Nawet takie coś.
To jest też ważne, widzowie. Wszystko jest ważne w robieniu. Jak, jak ćwiczycie, to wszystko jest ważne. Musicie ćwiczyć wszystko. Nawet, nawet jak jakieś ćwiczenie wydaje się durne, macie to robić. Teraz wyglądam, jakbym, jakbym spał. Bo śpię, tak. Deadlift! No to... To przynajmniej musimy zrobić tyle. To jest, to przynajmniej, kurde, pięć od pięć razy dwa, albo nie, no to w takim razie zrobimy sobie tak. To jest osiem. No to, to, to przynajmniej to. Ja nie mogę, ale głupi. Jak to nawet nie mam tyle mocy? Co jest? Dobra, lecisz bez hantli, ziomek. Lecisz bez niczego, wyglądasz teraz jak normalnie. Nie wiem, nie wiem jak, nie wiem jak powiedzieć, nie wiem, jak ty w ogóle wyglądasz, wyglądasz, kurde, nie wiem, ziomek z milion mocy, mocy normalnie mógłbyś teraz, jak ziomek, jak ty pójdziesz do szkoły, to każdego rozwalisz, nie? Każdego. Dobra, lecimy, ćwiczenie po ćwiczeniu, no, jesteś, jesteśmy teraz, dajesz, wstawaj, wstawaj, nie udawaj, dajesz. O, tu jest bieżnia, ja lubię biegać, ja umiem biegać, lubię biegać, umiem biegać. Lecimy, bum. Daj mi prędkość. Jak to ja się już męczę? Co to jest? Lecisz dalej. Lecisz, ziomek. Lecisz, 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 lecisz. No ja nie mogę, co za głupek. Dajesz, dajesz, dajesz. Najważniejsze jest, jak biegasz w czasie, kiedy... Lecimy dwadzieścia, nie bój się. Jak upadniesz, to upadniesz i tyle. Najlepiej robi się na, na, na końcu, jak, ma, jak już nie macie energii, tak wstajecie i tak bum, lecicie, lecimy dalej. Na tej samej prędkości, to jest ważne, by trzymać się z, z waszej prędkości, tak. Mów, mówię to, jakbym chodził na siłownię, a nie chodzę. Dobra. Nie. M- musimy ćwiczyć, musimy być, m- musimy być najmocniejsi, widzowie, widzowie, rozumiecie? Najsilniejsi. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Mam nadzieję, że wy to rozumiecie. Dobra, lecimy dwadzieścia. Pa, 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 pa. Mogę więcej? Nie. Lecimy. Lecimy. Pa, pa, jak szybko. Pa, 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 jak mu szybko leci. Ale pa, jaki mocny. Jaki mocny. Dwa tysiące, dwa tysiące już mamy staminy. Niesamowite. Lecisz, lecisz, lecisz. Niszczysz, niszczysz. Będziesz naj... Będziesz... Dawid Goggins. O kurde, no i spadł. Spadł. Ała.
I co, co? Mocne, nie? Mocne, mocne, boli. Kurde, czemu nie mogę przybliżyć kamery? O, przybliżyłem kamerę, dobrze. Co to? To jest na klatę, bum, lecimy, robimy sześć kilogramów. Ja pierdzielę, ty jesteś taki słaby. Ej, ja nie rozumiem, ja normalnie nawet takie coś potrafię zrobić. cztery kilogramy na klatę potrafię wyciągnąć, a, a nie chodzę na siłownię, to on jest jakiś, nie wiem. Lecisz! Lecisz, moc! Dajesz! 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 Dajesz, dajesz, dajesz! Wszystko jest w twoim mózgu, rozumiesz? Rozumiesz? Dajesz! Dajesz! Lecisz! O kurde, no nawet... Idź pan. Lecisz! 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 Dobrze! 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 Klata trzeba! Musi być! Lecisz! Brzmi jak jakiś, nie wiem, ziom, co chodzi do, na siłownię i... Nie wiem. Ziom, co chodzi na siłownię i tak... Tak. Lecisz! Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dajesz, no, dajesz. Co, co ty ode mnie chcesz? Dawaj mi to. Idę stąd, wychodzę, bo ja już mam za dużo siły, nie? Za dużo siły. Co, to ja chcę, mam z tym ziomem porozmawiać, z tym kwadratowym blok... Kwadratowy blokser. Minecraft normalnie. Nie. Jak to? Co? Co chcesz, bym robił? Co ty, ziomek, chcesz, bym robił? Sześciokilogramówkę? Dawaj dwie. Dawaj dwie. Lecisz dwie, nie wierzę. Lecisz dwie. Ja przepraszam, widzowie, że kaszel, jak słyszycie, ale jestem trochę chory. Lecisz dwie. Lecisz dwie. Lecisz dwanaście kilogramów. Tak se chłop robi. Wow. Wow. Naprawdę wow. Lecisz. Co to? Halo! Ja chcę! <coughs> jeden na osiem, to ja tylko będę. Widzowie, jestem drugi na tym! Widzowie, jestem drugi! Widzowie, jestem drugi! Jeszcze dwanaście sekund, dziesięć. Będę sam tam. Będę, widzowie, sam. Rozumiecie co sam? Sam. Dobra, nie będę sam. Będę z jakimś ziomem, co ma cztery tysiące. No spadaj, ziomek, wygląda mi tak. Mam więcej, mam większą łapę niż ty. Press space. Klikaj spację. Klikam spację jak najszybciej jak potrafię.
Lecisz. Wyglądasz, masz. Lecisz, spacja! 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 Trzy musieli być, klikam spację! Widzowie, moja spacja umiera. Dajesz! Dajesz! Musi być! Musi! Jesz, dajesz, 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 dajesz! O kurde! Runda trzecia, lecisz, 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 lecisz. Jaki autoklik on? Co to jest? Dobra, jednak daj mi on autoklikera, proszę. Co to jest? O, mi się coś włączyło. Resumę. Dajesz. Wygrałem? Mam drugie miejsce. Jak na dwóch to drugie miejsce, to jak na dwóch to drugie miejsce. A, ale czterdzieści. Widzowie, rozumiecie? To czterdzieści. Tylko czterdzieści. czterdzieści. Prawie wygrałem. Prawie wygrałem. Prawie wygrałem. Jak na dwóch drugie, jak, jak na dwóch ludzi drugie miejsce, to prawie wygrałem. Rozumiecie? To prawie wygrałem. Wow. Wyglądasz niesamowicie. Dobra, ziomek, zamknij się. Jestem Minecraft. Minecraft. Minecraft do mnie gada. O, to są ten z tym, a to są crunchy, to są... Lecimy normalnie. Ja pier... Ty jesteś jakiś inny? Ty, to ja na W F-ie więcej wyciskam. Ja, no, ja normalnie na W F-ie więcej wyci- wyciskam niż on. A patrzcie na niego. O kurde. O kurde. Pa jak to robi, pa jak to robi. I, i to jest najlepsze, że patrzcie na jego siłę. On ma nieskończoną siłę. Jego stamina jest niesamowita. Co mogę robić? Da, dodaj mi. Ja pierdzielę, stary. Ale nie wiem, ile ty masz mocy na tym, tym. Nie mam jak się dowiedzieć. Dajesz! Dajesz, ziomek! Ziomek, ziomek, trzeba! Trzeba! Dobyć, do, do normal, do, lecisz, lecisz, lecisz! Nieskończoność siły, dajesz, wyglądasz teraz jak normalnie Mariusz, Mar, Mariusz, już nawet nie wiem jak Mariusz Pudzianowski, bardziej, co to jest, aura? Weź się tam. Dobra, mogę teraz przynajmniej czterokilogramówkę? Dobra, mogę. A mogę sześciokilogramówkę? Powiedz, że mogę. Mogę nawet sześciokilogramówkę, a ośmiokilogramówkę? Powiedz, że mogę. Daj ośmiokilogramówkę.
Mogę nawet ośmiokilogramówkę. Ale to jest takie wolne. A, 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 a dziesięcio? Nie mogę, no, nie mogę dziesięciu, to to a mogę... Dobra, nie będę sprawdzał, ale lecimy. Lecimy, moc, musi być moc, musi być moc. Lecisz, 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 lecisz.